Jak zawiązać buta w pięć sekund? Więc trzeba najpierw dać tak o. Za, składamy na krzyż. Teraz robimy tak. Gdzie bierzemy małą, bie-, robimy kokardkę. Ro-, bierzemy to, owijamy. To przekładamy tu. Już widzicie, już, mi, już jeden raz mi nie wyszło, ale jeszcze raz. Robimy tak. Robimy tak. Zawijamy na krzyż. Robimy tak. Teraz robimy, kurde, muszę tak o. Robimy kokardkę. Robimy kokardkę. Robimy tak. Wkładamy do środka. I już jest. Dobra. Jest ok teraz. Teraz wam pokażę drugiego, jak zamiast. Czyli robimy to samo, patrzcie. Robimy tak. Robimy tak. Już mi idzie, siup, dobra. Robimy kokardkę. Robimy tak. Teraz tak. I o. No i idealnie. Napiszcie w komentarzu, jak to oceniacie. Dziękuję i do widzenia.